Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak w łatwy sposób można stworzyć stylizacje przejściowe z sezonu letniego na jesienny. Zapraszam do oglądania. Stylizacje przejściowe, czyli jakie? Tutaj chodzi o takie stylizacje, które sprawdzą nam się, kiedy się ochłodzi, kiedy mamy taką sytuację, że w ciągu dnia jest ciepło, a ranem i wieczorem na przykład jest trochę chłodniej. Więc tutaj trzeba jednak balansować tymi ubraniami, żeby odpowiednio się ubrać do pogody, bo wiecie, raz jest ciepło, raz chłodno, więc jak tutaj można temu zaradzić, żeby fajnie wyglądać i żeby przy okazji nie marznąć i za bardzo się nie przegrzać. Jak nosić letnie ubrania podczas jesieni? Nie wszystkie letnie ubrania jesienią się sprawdzą, jednak są takie elementy, które śmiało możesz nosić, takie jak na przykład sukienki na ramionczkach, różnego rodzaju topy czy spodenki. Te elementy można fajnie ograć, żeby wyglądały ładnie i stylowo, ale żeby też być ubranym odpowiednio do pogody. No i tak jak wspominałam o tych warstwach, tutaj przydadzą nam się okrycia wierzchnie, takie jak na przykład jakiś kardigan, czy marynarka, czy trencz, bo tak jak wspominałam, <laughs> rano czy wieczorem może być chłodniej, więc takie okrycie nam się przyda, a pod spodem możemy mieć coś lżejszego. No i po prostu kiedy nam się zrobi ciepło, to można zdjąć to, co ma się na wierzchu i, i dalej można ładnie wyglądać, a nie jest Wam gorąco, więc to jest właśnie taka sprawa. Warstwy to jest coś, co ja bardzo lubię. Kiedyś tego nie lubiłam, ale teraz po prostu <laughs> uwielbiam, bo to potrafi naprawdę fajną stylizację stworzyć i bardzo fajnie można wyglądać właśnie z warstwami i to nie trzeba naprawdę nie wiadomo jakich tutaj używać ubrań czy grubych, bo warstwy się kojarzą raczej z wieloma, wiecie, ubraniami na sobie, a to wystarczy, że się założy na przykład właśnie taki sweterek jak ja mam i na to trencz. I wystarczy. I przez to, że mamy tutaj fakturkę na tym sweterku i trencz, który ma całkiem inną fakturę, to już to wygląda naprawdę fajnie, efektownie. Czy len sprawdzi nam się jesienią? Len to jest taki typowo letni, wakacyjny materiał, który raczej jesienią nie bardzo pasuje, ale w tym okresie przejściowym, kiedy jest jeszcze ciepło, można go śmiało nosić. Len jest tkaniną higroskopijną, która wchłania wilgoć, więc właśnie jak się zrobi ciepło, to się świetnie sprawdzi. Sukienka. Wspominałam na początku też o sukience na ramionczkach i możecie sobie pomyśleć, ale jak to sukienka na ramionczkach jesienią, ale właśnie chodzi o ten czas przejściowy, o ten okres przejściowy i sukienka na ramionczkach może się sprawdzić. Oczywiście, no tak jak mówię, nie każda, ale na przykład jak macie taką gładką sukienkę, na przykład czarną, to może być ona świetną bazą w stylizacji i możecie założyć na to na przykład jakiś sweterek, taki wiecie, zakładany przez głowę, czy też taki po prostu kardigan, który możecie potem zdjąć, jak będzie Wam gorąco, czy też trencz. No różne są opcje, a naprawdę fajnie to będzie wyglądać. Ta, ta stylizacja będzie zupełnie inna niż letnia, bo jednak latem założycie po prostu tą sukienkę, jakieś buty, torebkę i macie gotową stylizację.
A jesienią można troszeczkę właśnie pokombinować tymi warstwami, że założycie na przykład ten sweterek na wierzch i wtedy macie taką zupełnie inną stylizację, że macie sweterek i wygląda to, jakbyście miały spódnicę i do tego można dobrać różne dodatki, można pasek, można założyć trencz, zależy jaka jest pogoda, tak jak mówię. I, i ta stylizacja zupełnie inaczej będzie wyglądać. Ja bardzo lubię takie połączenie spódnicy, czy też właśnie sukienki takiej jedwabnej satynowej z wełnianym golfem, czy też po prostu sweterkiem wełnianym. To wygląda przepięknie, jest, przez to, że właśnie są różne faktury tych materiałów, to wygląda to naprawdę fajnie, tak elegancko i tak, no wiecie, bardzo ciekawie. Spodenki. Spodenki moim zdaniem są świetną opcją na każdą porę roku, chociaż nie każde spodenki się sprawdzą w każdej okazji. Jesienią spodenki fajnie będą wyglądać z cienkimi rajstopami, z mokasynami, czy też z balerinami. Do tego można trencz założyć i mamy naprawdę fajną stylizację. Zamiast mokasynów czy balerinek można założyć takie kalosze długie. I to też będzie świetnie wyglądać. I naprawdę jest mnóstwo różnych opcji w zależności od tego, jakie dodatki dodacie. Czy też zamiast trencza można założyć marynarkę i to za każdym razem inaczej będzie wyglądać, a opcji jest wtedy właśnie mnóstwo i no i to jest właśnie fajne, że można stworzyć z jednej rzeczy mnóstwo różnych stylizacji. Jesienią i zimą świetnie wyglądają spodenki tweedowe. Uwierzcie mi, one wyglądają przepięknie. Można do tego założyć jakiś sweterek, czy koszulę, bluzeczkę i tak naprawdę same te spodenki będą robić, będą takim efektem wow. I one też świetnie będą wyglądać czy do mokasynów, czy do kaloszy. Sweterek z krótkim rękawem, czyli coś takiego, co ja mam na sobie jak teraz. Mam nadzieję, że to widzicie. To jest naprawdę świetna opcja na ten okres przejściowy, bo wygląda to naprawdę fajnie. Można założyć do tego spodnie, czy właśnie jakieś długie, czy krótkie, czy spódnice. No i trencz można założyć, marynarkę i, i to naprawdę wszystkie opcje będą świetnym wyborem. A jednak wiecie, ten, ten sweterek robi całą robotę. Zamiast zakładać zwykłej bluzeczki, taki sweterek i no mamy całą stylizację. Jeszcze wiecie, ja tutaj mam y, ten sweterek z takimi guziczkami ozdobnymi. Właśnie jak jest coś takiego jeszcze, to dodatkowo ta stylizacja wygląda tak na dużo ciekawszą. Piękne połączenia materiały. Warto zwracać na materiały ubrań, z których chcecie stworzyć stylizację. I mam tutaj takie połączenia, które bardzo fajnie wyglądają, na przykład len z wełną. Na przykład jak macie spodnie lniane i do tego założycie wełniany sweterek, to to będzie wyglądało przepięknie i właśnie tak jak mówiłam wcześniej, różnica w fakturach tych materiałów sprawi, że właśnie ta stylizacja będzie taka ciekawsza. Kolejne połączenie to jest kaszmir i len. E, na przykład kaszmirowy sweterek, taki z krótkim rękawkiem, czy bluzeczka i do tego właśnie lniane spodnie. To też będzie przepięknie wyglądać. Do tego można założyć e, torebkę, na przykład koszyk i mokasynki. E, jeśli nie chcecie, żeby ta stylizacja była taka bardzo wakacyjna przez ten koszyk, to możecie po prostu jakąś inną torebkę wybrać. I mówię właśnie, dodatkami można to fajnie ograć, żeby to była taka bardziej letnia stylizacja albo bardziej właśnie jesienna. To już wszystko zależy od tego, jak, jak końcowo chcecie, żeby ta stylizacja wyglądała. To jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać koniecznie, czy Wy macie jakieś swoje triki na ten okres przejściowy. Wydaje mi się, że chyba wszyscy się ubierają warstwowo, bo ciężko inaczej się ubrać, żeby nie zmarznąć i też, żeby się nie upocić. No ale dajcie znać, jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś inne sposoby, czy może podobne. Chętnie poczytam. A teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.